Są takie sytuacje, w których ilość zrobionych ujęć no niekoniecznie przekłada się na jakość. Taką sytuacją jest konieczność nagrywania ciągłości dźwięku. I tu taką właśnie obserwujemy. No, rzecz logiczna: gra kapela. Jeżeli będziemy robić z różnych stron wiele ujęć, zatrzymywać i uruchamiać kamerę wielokrotnie, ten dźwięk będzie poszatkowany. A na łączeniach. Ujęć będzie skakał, takie czknięcia będą. Taki efekt, jak w starym kinie zerwana taśma, nam ktoś kawałek zgubił, skleił, i potem brakuje jakichś słów w zdaniu, nie można się połapać. Lub na przykład mówi przewodnik i chcemy mieć jakąś ciągłość tego, co on mówi, żeby tam potem w dźwięku mieć jakąś logikę tej wypowiedzi, a tu ciągłość muzyki. Musimy zrobić jedno długie ujęcie. Jak długie? No wszystko zależy, jaki chcemy mieć fragment. No powiedzmy sobie, jednej krótkiej piosenki tego zespołu muzycznego. I co w tym wypadku trzeba zrobić? W tym wypadku trzeba przede wszystkim robić ujęcia kamerą skierowaną na ten zespół. No wiadomo, mikrofon jest zintegrowany z kamerą, w związku z czym no nie robić teraz przebitek czy planów tam słuchających z drugiej strony bo się mikrofon odwróci i ten dźwięk będzie raz głośniejszy czy, czy po prostu raz dalszy raz bliższy raz będzie więcej tła raz, raz będzie czystszy trzymać kamerę skierowaną na zespół a jednocześnie powolutku sobie z tą kamerą schodzić z miejsca na miejsce i tam robić 10 ujęcia statyczne znów się przesunąć na inne miejsce i znów i w ten sposób nagrać Cały dźwięk, jaki chcemy mieć, niepocięty potem, nieposzatkowany zatrzymaniami kamery. Proszę pamiętać, że w ten sposób powstaje w wizji wątek. To jest wątek tej kapeli, no bo dźwięk będzie w całości, to jest zaleta, ale obraz w całości, to bez sobie jest wada, no bo jeżeli piosenka ma dwie minuty, to oglądać y, przez dwie minuty tych grajków to będzie nudne. No właściwie do oglądania to oni są na, na 20 sekund co najwyżej. Więc co teraz zrobić? Jak to pogodzić? No pogodzić w ten sposób, że musimy myśleć montażowo. Nie będzie filmu, jeżeli nie będziemy myśleli o tym, że on potem będzie montowany. Więc nasz materiał musi spełniać pewne wymogi, żeby ten montaż był w ogóle możliwy. Żeby tam dało się coś zrobić. A tych sposobów jest raptem kilka takich. Awaryjnych, z których zawsze potem się zmontuje coś, co nabierze tempa i będzie ciekawe. Więc tutaj jest taki właśnie sposób, i zwracam Państwu na niego uwagę. Mamy cały dźwięk tych trzech brazylijskich muzyków. Obrazek jest za długi, no jest nie do oglądania ciórkiem, ale mamy pewien wątek zrobiony wizji, i musimy teraz pomyśleć, co do tego dokręcić? Więc możemy dokręcić, myśląc, że posłuży jako ujęcia, które uzupełnią, przykryją miejscami tych muzyków, szczególnie te miejsca, gdzie operator robi preparacje, czyli się przemieszcza z miejsca na miejsce. Tam te ujęcia są niekoniecznie ciekawe, mogą wyjść, mogą nie wyjść. To trochę tutaj przypadek działa. I od do końca dobrego ujęcia do początku następnego dobrego fragmentu przykrywamy czymś. Wtedy dobrze jest mieć jedną z dwóch rzeczy, albo grupę przebitek, albo drugi podobny wątek, czyli też jakieś bardzo długie ujęcie, z którego wyjmiemy rozmaite fragmenty, no oczywiście ujęcie, w którym dźwięk nie odgrywa istotnej roli. I teraz właśnie pokażę Państwu, jak autor zmontował na dwa sposoby tę scenkę z muzykami brazylijskimi. będzie właśnie tak zwany master shot, czyli ujęcie długie, takie podstawowe, który nie sposób go ruszyć. Ujęcie długości sceny opisujące całą scenę. I miejscami przykryty przebitkami. Przebitkami, nie ujęciami, które jednak razem z tym dają fajną scenkę. Teraz jeszcze proszę zobaczyć inny sposób zmontowania tej sceny.